Formula One driver Robert Kubica has undergone surgery after a high-speed crash in Italy in the Ronde di Andorra rally.
Go and pass Heidfeld, go and pass Heidfeld.
<laughs> Ja już byłem przed nim. Trochę szczęścia było dzisiaj, jak...
Ja nyt katsotaan sitten, kuinka tämä homma tästä etenee. Kimi painaa, painaa siitä.
Daj no uścisnąć.
No wiem, nastrój jest dobry, jak zresztą zawsze.
At speed, you're riding with Robert Kubica in the 2010 Renault.
Pewno z pierwszej linii, a więc jest, proszę Państwa, pierwsze w karierze pole position Roberta Kubicy, a więc jest P1, uradowany zespół BMW.
For the first time in Formula One history,
Robert Kubica jutro w wyścigu o Grand Prix Bahrajnu rusza z pierwszego pola startowego, a z toru Sakhir pod Manamą.
Gratulacje, powiedz nam, jak czuje się pierwszy w historii Polak, który do wyścigu Formuły 1 wystartuje z pierwszego pola.
Ja wiem, tak samo jak Polak, który startuje z szóstego pola. Tak.
End of lap one, hasn't he?
Okay, Massa's tyres are 50 laps old. Let's have a go at him.
And there's the response. Yep, I'll have that one at turn 7. Going round the outside and he's pulled it off. What a move by...
In fourth, wind around the casino, down the hill, they veer right to miss that bump there, the undulation in the circuit.
Very early, there's going to be contact there, surely.
Oh, yes, there is. There goes Kubica, and there goes Vettel. That's the last thing they needed to do. Vettel's lost his front.
Zit er redelijk naast. En ja.
Oj, niestety. Szczęście nie trwało długo.
Wielki pech Polaka, 22 okrążenia do mety. Jeszcze nie wiemy, co się stało, ale mogę się domyślać, że chodzi tutaj o układ przeniesienia napędu. Właśnie, widzieliśmy to jeszcze raz. Pomknął obok nich, jakby jechał zupełnie samochodem z innego świata.
Mark at 290 kilometers an hour in seventh gear on the picks and then biting off as much as the curbing as you can.
Więc bardzo dobra jazda Kubicy, który w tej chwili jest na trzecim miejscu. No pamiętajmy, że będzie musiał jeszcze zjechać na jedno tankowanie.
No tak, tutaj powtórka tej sytuacji.
Le ultime volte.
Ah, scusa un attimo, per favore, scusa. Era la TV?
Sì.
Ah, scusa.
Ma non è il tuo garage, eh?
Obrona Roberta <laughs> przed Rosbergiem. Niesamowicie Robert to zrobił.
But not soon enough.
Yes, he is. He's through. Robert Kubica is up into the lead. Massa has made a mistake at Sainte-Devote.
Potężny wypadek polskiego kierowcy. Roztrzaskany bolid. Miejmy nadzieję, że wszystko jest w porządku z zawodnikiem. Nie widać tam żadnego poruszenia w kokpicie, nie rusza ręką, nie rusza głową.
Ależ
Dramatyczna sytuacja i
niewiarygodny wypadek Kubicy, przyglądamy się.
Oczywiście samochód bezpieczeństwa na torze, są już służby ratownicze przy rozbitym
Tego, że po tym wyścigu Robert Kubica będzie liderem Mistrzostw Świata. Baliśmy się to powiedzieć 15 okrążeń wcześniej.
Ale już teraz możemy, mamy już prostą startu mety, flaga w biało-czarną szachownicę. Robert Kubica wygrywa swój pierwszy w karierze wyścig Formuły 1.
A więc stało się to, na co czekaliśmy. Myślę, że nie tak długo. Zanosiło się na to zwycięstwo od początku sezonu. Jest tutaj wielkiego pecha.
Robert, bravo, bravissimo, bravissimo. That's a historical win, Robert. You are leading the championship now.
Historyczne zwycięstwo Roberta i od razu potwierdzenie tego.
Którzy oglądają to pierwsze historyczne zwycięstwo Roberta Kubicy w tym sezonie. Dwa zwycięstwa Hamilton, dwa zwycięstwa Raikkonen, dwa zwycięstwa Felipe Massa. No i teraz w siódmym wyścigu, w siódmym tegorocznym wyścigu na pierwszym miejscu jest Robert Kubica. Gratulacje od Mario Theissena. No wyobrażam sobie, jak szczęśliwy jest także Mario Theissen. Robert klepnął tam Nicka Heidfelda. Również podobnie zareagował Nick Heidfeld. Teraz dopiero sobie gratulują. No, wynik jest niesamowity, proszę Państwa. Podwójne zwycięstwo zespołu BMW Sauber.
Destra 4, 100, 100, 100. Ok, via, via, via.
Mi hai fatto male?
Si è fatto male, si è fatto male.
Porco
Basta.
No, Robert.
Fermati, fermati.
Roberta Kubicy, który doznał poważnego wypadku podczas rajdu Ronde di Andora. Natomiast mamy informację z ostatniej chwili, to jest informacja, którą podała włoska agencja ANSA.
Z trasy i uderzył w mur kościoła. Według włoskiej agencji ANSA Kubica ma zmiażdżoną rękę i wielokrotne złamania nogi. Jego stan jest poważny.
Muss nach einem schweren Rallyeunfall in Italien um seine Rennfahrerkarriere fürchten. Nach mehreren Medienberichten droht dem 26 Jahre alten Lotus-Renault-Fahrer nach dem I am thrilled to today be announcing the second seat for the Williams Racing Team for 2019 will be Robert Kubica.
Bottas gets away well. He's alongside Lewis Hamilton and he's making a good progress. And there back is Daniel Ricciardo, losing his front wing going into turn one. Bottas ahead of Hamilton, Vettel ahead of Leclerc, Verstappen going round the outside. There's carnage in the midfield.
Wyścig w deszczu od 2010 roku od Korei. Mocno szalone dzisiaj zawody. Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No, szalonie. Ogólnie było bardzo ślisko, opony dostawały sporo w kość. Tak naprawdę bardzo szybko 80-70% toru było, można założyć sliki, ale 20-30% toru było zbyt mokre.
Dlatego opony się zużywały, ślizgaliśmy się bardzo. Ogólnie był to wyścig trochę zwariowany. Można było się pokusić o założenie slicków na przedostatnim safety carze. Ale trochę zabrakło może przekonania, trochę zabrakło też, ponieważ te dwa, trzy zakręty były mokre, my bardzo nam ciężko rozgrzewać opony. Jak Giovinazzi wyjechał przede mną na slickach zamontowanych, pitlane jest mokra. Na pierwszych dwóch zakrętach byłem w ogóle zszokowany, ile on ma przyczepności. Sam te zakręty przejeżdżałem okrążenie wcześniej.
Robert, to jak to było w nocy z tym wyspaniem się? Początek znowu całkiem ciekawy, chociaż tam z George'em ostro było, poszedł jak dzik w maliny w pewnym momencie.
Tak, no w pierwszym zakręcie na starcie miałem problem z funkcjonowaniem silnika. Miałem dziurę w mocy przy drugim biegu. Straciłem tam sporo czasu. Później na pierwszym zakręcie udało mi się wyprzedzić George'a i tam byłem w walce, ale dojeżdżając do piątego zakrętu no trochę było grubo z jego strony, chyba tam parę lub kilkadziesiąt metrów za późno zahamował i się dotknęliśmy. Później było wszystko w miarę okej, ale z Giovim, z Antonio się spięliśmy dosyć mocno i uszkodziłem całą prawą część podłogi, gdzie u nas w ogóle jest mało przyczepności, bez tych, znaczy z tymi uszkodzeniami było jeszcze trudniej, no i tyle.
To był na razie twój ostatni start w Formule 1. Jakieś emocje już się zdążyły pojawić? Na razie jeszcze jesteś w tym wyścigowym gazie.
Nie, na razie jest bezemocjonalnie.
Mamy grudzień, nie powiem, czy się założyłem, że cię o to zapytam. Kiedy spodziewasz się, że usiądziesz znowu w wyścigowej maszynie?
Myślę, że dosyć szybko, chociaż zobaczymy.
A jeszcze tak ogólnie podsumowując ten rok, nie żałujesz na pewno tego, że wróciłeś. Co ten sezon ci dał? Czy na przykład zmienił twoje postrzeganie Formuły 1, wygasił może jakąś miłość, jakąś iskrę do tego sportu?
Myślę, że to nie jest pytanie na teraz. Jestem po wyścigu i tak naprawdę zapytałeś mnie się o cały sezon i moje przemyślenia, które tak naprawdę teraz, sorry, ale po prawie 2 godzinach ścigania jakoś nie... Trudno mi zebrać wszystkie te myśli do kupy i żeby jakoś sensownie się wypowiedzieć. Zresztą myślę, że bym nic nowego nie powiedział, także sezon był jaki był. Z punktu widzenia rezultatów, z punktu widzenia jazdy myślę, że było dużo lepiej niż się wydawało. Momentami nawet było bardzo dobrze. To są moje przemyślenia, ale